Siemanko moi widzowie, z tej strony Slamar. Ja witam was w drugim vlogu, tym razem z mojego pokoju. Pierwszy vlog był z Irlandii, kto jeszcze nie widział, zachęcam do obejrzenia, macie go gdzieś tutaj na ekranie. A tematem dzisiejszego vlogu będzie to, że już na moim kanale wybiło 1000 widzów. Tak, te 1000 widzów, które widzicie tu gdzieś tutaj schowane, pokazane na ekranie. No, przechodząc do tego głównego tematu, który chciałem powiedzieć, właśnie z tej okazji postanowiłem zorganizować coś innego, niż miałem na początku w planach. Jak myślę, że to, co miałem w planach, zostawię na troszkę później, na jakąś okrąglejszą, większą sumkę subskrypcji na moim kanale. No i w sumie przechodząc do tego właściwego tematu, to postanowiłem zorganizować dla Was live'a 2-3 godzinnego z gry lub z gier. To w sumie zależy od Was i od Waszej aktywności na czacie, który będzie no, na Hitboxie, bo na Hitboxie będzie stream, tak? Tutaj gdzieś na ekranie. Na ekranie nie może być, ale będzie w opisie link do tego live'a. Live odbędzie się w sobotę na Hitboxie o godzinie 19. Tak, 19. Wszystkie potrzebne linki, takie jak link do Hitboxa mojego, link do fanpage'a, gdzie będę na bieżąco informował, czy coś się nie zmieniło czasem, macie tutaj w opisie pod filmem. No i to co w sumie to by było. Kto chce być na bieżąco z moimi materiałami, może zasubskrybować mój kanał. Komu się filmy podobają i tak dalej, może oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Ja z tego miejsca, z mojego pokoju, tutaj gdzie mieszkam, nie będę wam zdradzał gdzie, żegnam się z wami, no i co, i do zobaczenia w sobotę o 19 na live'ie. Na razie, cześć, trzymajcie się.